Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Obaj jesteśmy już gotowi do tego meczu. Ja, Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Nasza ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
W takim zestawieniu zagra dzisiaj Lech Poznań. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Oto skład, na który zdecydował się trener gości. Wygląda mi to na 1-5-4-1, Jacku.
To jest taka taktyka, która pozwala na wiele, zwłaszcza gdy boczni obrońcy pełnią bardziej rolę wahadłowych. Na papierze wygląda defensywnie, ale przecież łatwo z takiego ustawienia przejść do hiperofensywnego 3-4-3. Nie zdziwiłbym się, jeśli ostatecznie tak to będzie wyglądało przy przejściu do ataku.
Lech w XXI wieku zapisał swoją kartę w europejskich pucharach, notując zarówno mizerne występy, jak i prawdziwe piłkarskie uczty.
Sporo tego było, ale na pewno pamiętasz, Tomku, i kapitalny strzał Murawskiego na miarę awansu w starciu z Austrią Wiedeń w ostatniej minucie dogrywki i wspaniałą bramkę Możdżenia z Manchesterem City, a także wielki hat-trick Rudniewsa w spotkaniu z Juventusem.
Do Amarala. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Zbyt czytelnie chyba, w każdym razie traci. Uwaga! Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodziła zła decyzja, można było przymierzyć zamiast uderzać na siłę.
Dzisiejszy mecz rozgrywany jest na boisku drużyny znanej ze świetnej obrony. Mało, że świetnej, wręcz najlepszej w lidze.
Obrońcy mają zaufanie do swojego bramkarza i odwrotnie, a to pozwala unikać nerwowych zagrań i prostych błędów. Wszyscy w bloku defensywnym nadają na tych samych falach.
Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Kolejorz traci teraz piłkę. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. I strata Kolejorza. Strata i muszą teraz uważać. Jean Amaral. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Murawski. Jean Amaral. I strata piłki. Jeśli robić wślizgi, to tak, czysto i skutecznie. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Uwaga, wychodzi sam na sam. Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście. No, chyba trafi. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola. No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
I teraz w kolejnej powtórce widać wszystko jak na dłoni. Obrońcy wyglądają na zagubionych we mgle. Powinni tu ostrzej zaatakować. Rywal miał dużo miejsca na oddanie strzału i bez skrupułów to wykorzystał.
Zobaczmy, czy Lech Poznań obroni to prowadzenie. Jean Amaral. Uwaga! Amaral! Nadal coś z tego może być. Różnie mogło być po tym rykoszecie. W każdym razie mamy korner. Zagranie na klepę, krótko. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra okazja do pressingu. Dobrze obroniony strzał. Nie, błąd. Wyjście Lecha z piłką do przodu. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Tym razem szybkie rozegranie. I mamy strzał! Nieźle było to przymierzone, ale jednak odrobinę niecelnie.
Naprawdę niewiele zabrakło, minimalnie źle ułożona stopa.
Murawski. Jean Amaral. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Tylko minuta dodatkowego czasu. Piłkę ma Jean Amaral. Aj, aj, aj! Sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Koniec pierwszej połowy. W lepszych nastrojach schodzą na przerwę gracze Kolejorza, którzy tutaj prowadzą.
Do tej pory wszystko układa się po ich myśli. Prowadzą, a na dodatek, do czego zdążyliśmy już przywyknąć, ich obrona jest nie do przebicia. To najlepsza defensywa w lidze. Nie zdziwi mnie zatem, jeśli skończą mecz z czystym kontem.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
Tomku, przed chwilę jak na dłoni widzieliśmy, że praktycznie nie stwarzają dziś okazji pod bramką rywali. Cóż, muszą zdecydowanie poprawić rozegranie, jeśli chcą tu wywalczyć choćby remis. Na razie mogą się cieszyć, że przegrywają tylko jednym golem.
Lech prowadzi teraz akcję ofensywną. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. Jean Amaral. Teraz przed szansą. Poprzeczka, ale co będzie dalej?
Gdyby to wpadło, mogło już być po meczu. Na szczęście dla drużyny broniącej się w tej sytuacji konstrukcja bramki okazała się sprzymierzeńcem.
No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Bądźmy szczerzy, to była łatwa interwencja. Dobrze się tu teraz zastawia. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Jean Amaral. Kolejorz traci teraz piłkę.
Teraz dobre zagranie. Czy potrafią to wykorzystać? Ależ to teraz wybronił!
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Do Amarala. Dobrze bramkarz, spokojnie interweniuje. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. No i przecina ten centrę. Wybija. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Jean Amaral. Piłka krąży między nimi. Nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. Rozgrywają dokładnie, pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Strata, rywale przy piłce. Uwaga, wychodzi sam na sam. I mamy kolejne trafienie dla Lecha. Bezpieczna dwubramkowa przewaga.
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
No to mamy 2-0. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Murawski.
Lech ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Strzela teraz! Przesadził teraz siłą tego strzału. Piłka przechodzi ponad bramką.
Chyba za bardzo się podpalił, wystarczyłoby lżej, ale celniej.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Odbiór jak z podręcznika, brawo! Tak się powinno stopować ataki rywala. Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. Adresatem podania teraz Oskar Zawada. Dobrze obroniony strzał. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Zbyt czytelne dośrodkowanie, bądźmy szczerzy. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie 3 punkty.
Dzisiejsze dwubramkowe zwycięstwo nie wzięło się z powietrza, lecz z konsekwentnej i dobrej gry. Zasłużone zwycięstwo.